Pokaż mi, jak żyć, a nie tylko jak umierać. Chcę po prostu być, nie myśleć, jak mogę przetrwać. We mnie zawsze będzie bestia. Pokaż mi, jak żyć, a nie tylko jak umierać. Chcę po prostu być, nie myśleć, jak mogę przetrwać. We mnie zawsze będzie bestia. Trzecia rano, znów nie mogę spać. Czwarta, piąta, zacznę się bać. Może strach ogranicza nas. Może to nie byłem ja. Znowu jakoś głupio tracę czas. Ona widzi we mnie wroga, ale to nie ja. W pustym pokoju miejsca ciągle brak. To ważnych detali, łamiąc sobie kark. Nie chcę przepraszać, bo nie czuję winy. Psychice zawsze już będą blizny. Przez głosy w głowie, co prawie zabiły. Chciałem być silny, a nie miałem siły. Chciałem zadziałać, a stałem jak wryty. Od dawna serio ja byłem już zryty. Chciałem zobaczyć, gdzie te błędy były. Zacząłem rzeźbić gałęzie, to skryły. Pokaż mi, jak żyć, a nie tylko jak umierać. Chcę po prostu być, nie myśleć, jak mogę przetrwać. We mnie zawsze będzie bestia. Pokaż mi, jak żyć, a nie tylko jak umierać. Chcę po prostu być, nie myśleć, jak mogę przetrwać. We mnie zawsze będzie bestia. Pokaż mi miejsce, gdzie ukryłem się. Weź daj mi mapę do miejsca, gdzie stres w końcu opuści. W końcu nikt nie dowie się. Będziemy tak lecieć aż po kres. Krajem, w którym życie to blef. Krajem, na który zaczyna odlew. Orfeusz umarł, żebyś ty mógł żyć. Nie chcę przepraszać, bo nie czuję winy. Psychice zawsze już będą blizny. Przez głosy w głowie, co prawie zabiły. Chciałem być silny, a nie miałem siły. Chciałem zadziałać, a stałem jak wryty. Od dawna serio ja byłem już zryty. Chciałem zobaczyć, gdzie te błędy były. Zacząłem rzeźbić gałęzie, to skryły. Pokaż mi, jak żyć, a nie tylko jak umierać. Chcę po prostu być, nie myśleć, jak mogę przetrwać. We mnie zawsze będzie bestia. Pokaż mi, jak żyć, a nie tylko jak umierać. Chcę po prostu być, nie myśleć, jak mogę przetrwać. We mnie zawsze będzie bestia.